Cześć, z tej strony Semor, witam was w czwartym już odcinku starego, dobrego Minecrafta. W dzisiejszym odcinku e, będziemy robić to drugie piętro, ale najpierw przydałoby się napolować troszkę zwierząt, bo naprawdę jest słabo, jeżeli chodzi o jedzenie tutaj, więc e, zrobię tutaj krótki montażyk z polowania. Także widzimy się za chwileczkę. Widzimy, bardziej słyszymy. Zaraz wracam. E, tak, witam was po przerwie. <laughs> Ogólnie e, mięska już upiekłem i zacząłem tutaj kopać. E, byłem przekonany, że mam włączony mikrofon. <laughs> Mój błąd. E, e, mięska tam e, nabiłem dziewięć sztuk i z dwadzieścia skóry. Wszystko upiekłem i właśnie tutaj opowiadałem, nie mając mikrofonu nadal, że zaczynamy się tutaj kopać i mówiłem też o tym drzewie, że przez cały czas płonie i że będzie płonąć dosyć długo. Narobiłem sobie troszkę kamiennych kilofów i ogólnie zamysł tego pomieszczenia jest taki, że tutaj wszędzie będzie szkło. Tu wszędzie będzie szkło, się trochę w głąb wkopiemy jeszcze bardziej w tę górę i połączymy ten pokój jakby do tej klatki schodowej tam. No, także timelapsik. <laughs> Słyszymy się po timelapsie.
No dobra. Jesteśmy po timelapsie. Troszkę wydrążyłem. I zaraz będziemy zabierać się tutaj za szybkę z tej strony. Tu źle wykopałem. Okej, dobra. Tutaj będzie takie pomieszczonko, jeszcze nie wiem na co, tu może magazyn zrobię. Trochę nie chciałem, żeby tak mi wchodziła ta klatka, ale może być. Dobra. Jeszcze tylko porozmieszczamy pochodnie. O, o wiele lepiej.
No tak, hitboxy. No i trzeba będzie tak wykopać i podekorować bardziej, żeby tu mi nie, zostawi, nie, nie została żadna ziemia. Eee, dobra. Tu i tu. A tutaj już można tak zrobić. Ok. I jeszcze tutaj od razu pozbędziemy się tego dirta. O wiele lepiej będzie to wyglądało. Później i tak będę to przyzdawiał jeszcze drewnem, ale na razie póki co czysty kamień niech będzie. Zawsze to ładniejsze. Okej. Tak. <laughs> Zniszczył dirta, stawia dirta. I mamy. Tu się porozstawia jeszcze gdzieniegdzie pochodnie, później to jakoś też ładnie postawiamy, żeby to w miarę równo było. I teraz tak. O, ale śmieszny bug tutaj jest. Chciałem to zrobić w drewnie. Zaraz jeszcze będziemy musieli dokopać szkła trochę. A, tak, tak chciałem, tak, żeby to mniej więcej szło razem z górą. Górę trzeba będzie poprawić. I tu zrobimy tak. To będzie, jakby tutaj będzie nasza ściana ze szkła. Tutaj jeszcze tylko upiększymy, żeby traw nie było. Ok. I u góry też będzie trzeba to zrobić z drewna. Ale najpierw jeszcze musimy się przejść po szkło. Po szkło, po piasek, żeby szkło zrobić. Tu też tą szybkę tam w tamtym pokoiku trzeba będzie poprawić. Zrobić większe to okno. Zaraz zobaczymy, jak to w ogóle z daleka wygląda. No, jak na razie tyłka nie urywa. Zobaczymy, jak będzie wyglądało ze szkłem. Z daleka może trochę lepiej niż z bliska. Jak na razie. Dobra, zanim się potworki zespałnią. Podaj kura.
I ogólnie, jeżeli ktoś jeszcze jest na tym fragmencie filmu, proszę Was, żebyście mi napisali w komentarzu, byście udzielili co do tych timelapsów, czy to się w ogóle opłaca robić, czy nie. Czy chcecie odcinki z takiego surowego kopania po prostu, czy właśnie w formie takich timelapsów, czy w ogóle mam rzeczywiście nic nie robić, tak jakby na odcinku typu kopanie i zbieranie jakichś surowców, tylko pokazywanie, jak się w ogóle zmienia i opowiadanie, jak to tam przebiegał proces tego budowania, czy tam kopania. Także proszę Was o informację w tej sprawie, bo ja mogę zrobić tak, tak i tak. Zależy właśnie od Was, jak Wam się to będzie lepiej oglądało. Na szybko trzeba crafting zrobić. Jeszcze z dwie łopaty walnąć. Albo trzy. Troszkę tego szkła będzie jednak potrzebne. W następnym odcinku postaramy się zrobić tam na górze jakąś farmę i jakąś pierwszą może wieżę do rozpoznania w terenie, chociaż zwiedzałem tutaj troszeczkę świat i już w miarę kojarzę, gdzie co jest. Ale zawsze takie coś warto mieć. Szczególnie, że w tej wersji nie ma kompasu ani... No zawsze są kordy, no ale wolę iść taką standardową metodą, jak to się kiedyś robiło, że po prostu będzie na jakimś szczycie jakiś punkt odniesienia, gdzie tu w ogóle trafić do bazy. Dobra. Mam nadzieję, że w ogóle włączyłem mikrofon znowu. Znowu. Poprzednio nie włączyłem i uciekło mi tak z dobrych dziesięć minut materiału. To już coś do mnie strzela, więc szybko, szybko zbieramy. Z której to strony? Z tej. No, uciekaj. Jeszcze nie wziąłem ze sobą jedzenia żadnego. Dobra. Szybko zbieramy i zwijamy. Yy, dobra, to ja zrobię cięcie, przepalę to szkło i widzimy się już na terenie budowy. Widzimy, słyszymy. <laughs> Korzystając z tego, że jest noc, w sumie już była bardziej, o, ale mi ryba odskoczyła, i przepala mi się piasek na szkło w piecykach, postanowiłem sobie połowić troszkę ryb-, rybek. Nie ma ich za dużo i one bardzo, bardzo wolno się łowią, ale już wstaje dzień powoli, już trochę powinno być tego szkła. Zawsze to jakieś inne źródło pożywienia, dopóki nie mamy żadnej farmy.
E, o, i to jest mięsko, które wtedy zebraliśmy na początku tego odcinka. Dobra, odłożymy trochę tych ryb na razie. Straszny tu Saigon jest w tych skrzynkach. Ale magazyn postaramy się zrobić w następnym odcinku, albo poza, e, zrobię go poza wizją po prostu, bo to nie jest nic innego jak stawianie po prostu skrzynek. E, Okej, dobra. Jeszcze parę ryb mi zostało. Trudno. E, dobra. Teraz tak. Takie coś to ma mniej więcej być. Zaczniemy to stawiać. Na razie tak. Później dostawię po klocku jeszcze. E, tutaj jeszcze bym chciał mieć e, kamień. E, tutaj też jeszcze. Sięgnę czy nie sięgnę? Nie sięgnę. Nie, tutaj w tym miejscu nie chciałbym kamienia mieć. Tu i tu. Tu się to robi tak. O, żeby to wyglądało, jakby tu przez cały czas była ta góra. Tutaj też będziemy musieli troszkę jeszcze pokombinować, żeby to jakoś wyglądało. Że to okno nie jakby się nie wysuwa z tej góry, tylko było w tej górze. A, dobra. Tu będzie sufit, to i tak to będzie do zniszczenia. Tutaj jeszcze damy troszkę dirta, żeby przysłonić od góry to. I pewnie to będzie już jakoś wyglądało teraz. A, może tak być, może tak zostać. Chcesz mnie zaatakować? Nie chcesz mnie zaatakować, pająku. Bardzo dobrze. Tu na razie się wbiłem przez szkło. Jedno za dużo. Mm, dobra. Tu ogólnie podłogę e, chyba zrobię z desek. Ale to zaraz na timelapsie raczej, bo to też będzie dosyć długo, a jak chce się wyrabiać w tych piętnastu minutach odcinka, to musi być trochę tych timelapsów albo jakichś cięć. E, I tak zrobimy. E, także znowu szybki timelapsik. Jednak nie robię timelapsa. E, musimy tutaj dokończyć jeszcze nasze okno. Hmm. Troszkę szersze je zrobimy. E, tak, dobra. Tu bym chciał, żeby to było z drewna. Bramówki.
Ok. Zawsze to jakieś urozmaicenie, nie tylko czysta skała. I tutaj też tak zrobimy. A tu jeszcze drabinki zostały, trzeba poniszczyć. I tu narożniki też damy z drewna. Jednak to timelapse nie będę robił. Nie opłaca się. Ja to zrobię po prostu w następnym odcinku albo poza wizją. Od razu lepiej. Crafting też się przesunie w to miejsce tutaj. I tą skrzynkę później też. No dobra. Jeszcze damy pochodnie. To ładnie w nocy wyglądało z tamtej strony. I w sumie możemy zobaczyć, jak to wygląda z daleka. No mówię, to w następnym odcinku postaramy się zrobić albo wieżę widokową, albo mm, tą farmę u góry w końcu, bo tutaj ta farma jest niezbyt wydajna, bo ciągle mi jakieś zwierzaki albo moby to zadeptują. E, tu od spodu trzeba będzie jeszcze dać stone'a. A to tak średnio wygląda. To będzie do poprawy jeszcze. Ale to później może coś wykombinuję jeszcze z tego. Mm. Ogólnie zauważyłem, że jak nagrywam, to lubię po prostu y, powtarzać słowa różne, y, za co przepraszam, ale tak jak wspominałem to w pierwszym odcinku, drugim, trzecim i teraz wspominam, y, tu nie ma żadnego profesjonalizmu, ja dopiero jakby startuję na nowo na tym YouTubie, ja nie jestem przyzwyczajony do mówienia sam do siebie i często właśnie zapominam, co mówię wcześniej, albo gubię wątki, albo powtarzam się. To mam nadzieję minie z, z czasem, ale póki co e, musicie się z tym przemęczyć, niestety. Ha. To bym musiał zrobić po prostu albo w formie jakiegoś e, balkonika, albo mm, klocek dalej po prostu, żeby to było jakieś bardziej wypukłe. No ale póki co to zostawimy tak jak jest. E, dobra, nie wiem ile to będzie mm, minut tego materiału. Nie zrobiliśmy za dużo, tylko w sumie surowy pokój. Przepraszam za cięcie. Jestem znowu. Także w, o czym ja mówiłem? A, nie zrobiliśmy za dużo. Poza wykopaniem tego po prostu surowego pomieszczenia. To było na tyle chyba w tym odcinku.
Ogólnie ja odcinki nagrywam tak, żeby jeden mieć w zapasie zawsze na YouTubie. Także czytam komentarze z dwóch odcinków przed, więc jeżeli pod poprzednim odcinkiem napisaliście mi coś, a ja w następnym odcinku tego nie zrobiłem albo nie przeczytałem, nie wspomniałem o tym, to chcę, żebyście wiedzieli po prostu, że no, nagrywam jeden po prostu odcinek na zapas. Jakbym nie mógł, czy coś takiego. E, także jeżeli nie odczytam waszej wiadomości, czy tam jakiegoś komentarza, jedno i to samo, w następnym odcinku, to zrobię to na pewno w kolejnym, po tym właśnie odcinku następnym. <laughs> Zagmatwane trochę, ale to jest takie moje zabezpieczenie, że w razie czego, jakbym nie miał czasu, to żeby był odcinek na YouTubie gotowy. E, dobra. E, także w następnym odcinku mm, zrobimy farmę u góry i postaramy się zdążyć jeszcze zrobić tą wieżę, punkt orientacyjny, żebym się nie zgubił tutaj dookoła. I to pomieszczonko albo zrobię też w przyszłym odcinku, jakoś to może wcisnę, albo, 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 albo po prostu ją zrobię i pokażę, jak ja to zrobiłem tutaj. No dobra, to dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku za trzy dni, bo wrzucam odcinki co trzy cztery dni. trzy cztery dni i będzie kolejny odcinek. Także dziękuję za oglądanie. Cześć.